Jeżeli chcielibyście przejechać się UBERem z najlepszą strzelczynią Wisły Płock w historii, jest mi teraz smutno.
Jaka reklama!
Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo witam się z wami ja, czyli Marta. Niestandardowo witam się z wami i
Ja, czyli Maja.
Ja, Zielinka.
Julka, która nam chciała uciec. Kochani, dzisiaj gramy mecz z ostatnim w tabeli Włókniarzem Białystok. Będzie fajnie i mam, Julia, od razu do ciebie pytanie. Kiedy ty ostatnio zaczynałaś na ławce? Tak jak dzisiaj.
Nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Nie wiem, może na wyjeździe jeszcze chyba to było, ale nie wiem gdzie, bo to było dawno.
Ty, Maja, to mi się zdarza w ogóle na ławce zaczynać?
Nie. <laughs> Zdarza mi się nie być, ale zaczynać na ławce chyba nie. W trzeciej lidze na pewno. Na pewno.
Ta 2 lata na ławce nie siedziała, nie?
Więcej.
Kto to słyszał?
<laughs>
Jest mi teraz smutno.
Czemu?
Bo jak ja nie zaczynam na ławce, to jest święto.
Bo to odwrotnie.
Pewnie ty wchodzisz, jak ja siedzę.
Kochani, jadę na mecz UBERem. Jak prawdziwa piłkarka.
Jak prawdziwa piłkarka? Piłkarki jeżdżą UBERem?
Nie no, żartuję. Nie wiem, piłkarze jeżdżą Uberami, <laughs> także dlatego tak powiedziałam. Zresztą tutaj Aleksandra jeździ UBERem, moi drodzy, i teraz jedziemy właśnie tym samochodem. Zdjęła koguta, co prawda, chociaż i tak tego nie widzicie. Ale po boku jest napis Uber. Ola, opowiedz widzom, jak ci się jeździ tym Uberem, bo ile to już jest? Miesiąc?
No, ponad. Dobrze, fajnie, miło. Jeszcze mnie nic nie spotkało niemiłego, wręcz przeciwnie. Same dobre. Wczoraj nawet miałam pasażerkę i pasażera. Z imprezy odbierałam i zapraszali mnie na dzisiaj nad morze. Że ja będę kierowała w jedną stronę, oni w drugą. I bardzo chcieli, żebym to morze z nimi pojechała, żebym się wychillowała, żeby było fajnie. No ale powiedziałam, że mam inne obowiązki, którym jest mecz. Niestety i myślę, że kurde, <laughs> pojechałabym.
No, doceniamy, doceniamy, że nie pojechała nad morze, tylko na mecz.
Ale śmiesznie, nie? <laughs> Tak se nagle z tyłka ludzie mnie zapraszają nad morze. Tacy fajnie. Ogólnie no bardzo miło mi się jeździ, nic mnie nie spotkało.
Napiwki dobre?
Niemiłego. Napiwki tak, w tamtym tygodniu były lepsze, w tym trochę mniej.
Bo pogody nie było.
<laughs> Ale pogody nie było tak. I tych imprez tak jakoś było. Tak niedużo ludzi było w ogóle. No ale coś tam się kręciło. Nie no ogólnie no spoko się jeździ.
Zadowolona?
Coś ciekawego, fajnego. Zobaczymy, jeszcze trochę posprawdzam, czy to ma sens.
Także moi drodzy, jeżeli chcielibyście przejechać się UBERem z najlepszą strzelczynią Wisły Płock w historii, to zapraszamy do Płocka.
Jaka reklama!
Jest duża szansa, że traficie na Olę.
Numer telefonu napisz. Bo to nie jest tak, że wiesz, przyjadą, zamówią Ubera i to ja będę.
A, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Tak, to trzeba trafić dobrze, nie? Albo właśnie zamówić sobie Olę.
Dużo jest Uberów w Płocku.
Bo chciałam jeszcze powiedzieć, że zaczęłam od tego, że jadę jak prawdziwa piłkarka na stadion Uberem, no bo Ola już wiozła piłkarzy, ale niestety żaden jej nie poznał, bo to zagraniczni, no to skąd oni mają sobie znać.
No.
No, ale
Jeden zamówił Ubera, skręcam na stadion, a on odwołał, anulował. Tak nie robimy.
nie powiemy, który, ale jeden z bardziej lubianych i tutaj zyskał dużego minusa. Tak nie robimy.
No, tak nie robimy.
Nie. Na potwierdzenie. Tak.
Kogut.
I pani kierowczyni teraz wyciąga nasze bagaże. <laughs>
I koguta na głowę.
No dawaj, załóż.
Proszę, wyciągaj sobie.
Ach.
Ale weź, bo brudny jest będzie widać. Zrób przód, bo ładnie wygląda.
Taki brudny to nie brudny. Zrobię przód, a ty powiesz, że nie, bo masz tablicę wgniecioną, ale na twoje usprawiedliwienie taka już była, jak dostałeś samochód.
Natalka transport Uberem.
A gdzie mnie zawieziesz?
Gdzie sobie życzysz?
Słuchaj, a jaka cena? <laughs> Dogadamy się.
Dla ciebie pierwsza gratis.
O!
Żartuję, dla znajomych tak nie robię.
Gdzie ta panterka?
Chciałaś panterkę? To będziesz miała panterkę.
A ja nie chciałam panterki.
Nie, nie chciałaś? Teraz nikt nie chciał, tak?
Nie, wolałam te zwierzaczki jakieś.
Z żyrafki?
Poka panterkę.
Masz tam.
Gdzie?
Wieśniacką, tu. Wsiądź tej, ty.
Jej, to trenera co poniosło ze...
Czasem dasz mi wstyd, jak na was patrzę. Borek będzie miała panterkę.
Borek, panterka!
Nie chcesz sobie czegoś zakleić?
Ale chwila, chwila. Ktoś to kupił, tak? Ktoś to kupił.
No, chciałabym. Taką panterką to bym chciała.
Poprosiłem. Mogłyście się wypowiedzieć, jaki chcecie. Chciałyście wsiuńską panterkę, to będziecie miały wsiuńską panterkę, no. No.
A ja teraz idę na drugi koniec stadionu po to, żeby przynieść pilota do tablicy. Pozdrawiam. Majeczka, jak tam samopoczucie dzisiaj? Zanim pójdziemy te bramki przesuwać, to opowiadaj szybko.
Tak szybko, no dobrze chyba, wydaje mi się, że całkiem git. Nie było, <laughs> wyspana, nie było pomidorówki dzisiaj, więc szkoda, no ale co innego.
Wyspana? Ale najedzona i tak.
Tak. No jakby mogła być głodna, ja. Każda, nie ja.
No, a co jadłaś? Co jadłaś?
Dzisiaj jadą kurczaczka z batatami i mizerią. Z miodziem.
Sprawdzimy, czy to jest zwycięski posiłek.
A ty co, tu już wywiady? Tu już wywiady?
Polecam moją mamę.
Jeszcze się zaczęła, ty już? Jak się czujesz?
O, bywało lepiej.
Cały zagrasz?
No, pewnie tak.
Na kamerze powiedziała, że się dobrze czuje.
Tak.
No się okaże.
Nie kłamię.
Trener? Czemu masz bluzę jak zawodnik?
Bo będę dzisiaj grał, żeby wam pomóc.
Trener uważa, że dzisiaj będzie nam potrzebna taka pomoc?
Mi się wydaje, że ja wam zawsze jestem potrzebny.
Na boisku?
Tym bardziej. Tu wam podam, tu ci przestawię, ten, tego. Zobacz, na przykład Majka sobie beze mnie już rady nie daje, już jej ucieka Igo.
O, widzisz, przegrywa walkę, a jak ja bym tam był, to by nie przegrywała.
My już po rozgrzewce, ale mam tutaj Natalkę jako gościa specjalnego tego vloga. Powiedz, skąd właśnie wróciłaś i co tam robiłaś i kto ci sędziował?
Byłam właśnie z moją drużyną Sparty Płock na meczu w Proboszczewicach i pierwszy raz sędziowała Milena.
Którą pozdrawiamy.
Pierwszy mecz jej w dziewiątkach. Gratuluję pierwszego meczu za nią.
I no,
Z każdym będzie coraz łatwiej, coraz więcej pewności siebie. Powodzonka.
pozdrówki i powodzonka.
Dopływa, ale wysyłam do
Nie na raz, brawo się. Brawo. Wyskocz, Milena! Brawo Dominik! Brawo Maja, Milena, gaz! Nie. Anka, Anka, po co to jest, no?
Kinia za ciasno, za ciasno!
Tak. Kacpek. Brawo Pola! Wyskocz! Nie, nie ma szans. Ile można tego mieć? Ania, bliżej, Ania, wyskocz!
Do przerwy wygrywamy 1-0. I powiem wam, że Włókniarz jest zaskakująco dobrze zorganizowany w defensywie. Ciężko jest przejść tak SEO. Dlatego tylko 1-0, ale mam nadzieję, że w drugiej połowie troszkę podkręcimy tempo i coś dorzucimy.
Mary, niżej, niżej! Ej, przecież to jest...
Możesz. Nie, ale na kogo ty, Doma, grasz? Doma! Doma, na kogo ty tu grasz? Okej.
Borek sama nie wiedziała, co stało.
Ona biegnie i bramka wpada.
Nie no, ale gwiazdę ładnie nagrała.
Ale gwiazdę ładnie nagrała.
Ładna?
Ładna, ładna.
Chociaż gwiazda. Bramka taka. Tak się bawi i wygrywa Wisła Płock!
Wszyscy w szoku, nawet Borek.
Tak, gwiazda.
No i potem mówi po meczu, ale jestem zmęczona.
Kinia, czy to jest tak, że ty 100 razy wchodzisz do środka po to, żeby ten 101 zejść na zewnątrz i żeby cię sfaulowały?
Nie, bo już wszystkie krzyczały, nawet ich trener, że będę schodzić do środka i ja mówię, dobra, ten jeden raz w polu karnym zejdę do lewej i wiedziałam, że mnie sfauluję. I wiedziałam, że muszę się przewrócić.
No to jest jakaś taktyka, nie?
Tak.
2 lata ich oszukiwałeś, że schodzisz tylko do środka i mówisz, że z włókniarzem ich oszukasz.
Taktyka, nie? Tylko środka i nie, już mnie wkurzyli, już mówię, wszystkie, nie, będzie do środka, ja
O jocie! Jocie, jocie. Dobra robota. Myślę, że na przykład jeszcze, no rok, nie wiem, ale 2 lata temu byśmy mieli problem, bo by, wiecie, by się cofnęły i byśmy wkopywali. Było trochę momentów, oczywiście, no jak jest mecz, który wygląda tak, jak wygląda, no to prędzej czy później się zdarzy taki moment. Było trochę, gdzie było widać, że wiecie, tylko stoimy, myślimy, jak kopnąć pole karne, natomiast było ich mało i było dużo fajnych momentów, gdzie nieźle i przyspieszaliśmy, i wchodziliśmy, i zmienialiśmy. W drugiej połowie już trochę częściej zagrywaliśmy w środek. W pierwszej tego brakowało, żeby jeszcze przez dziewiątki zgrywać, nie? W drugiej już Kusa dostawała częściej, Skroc już dostawała zawsze, prawdopodobnie to z tego, że no miała trochę mniej siły, ale Podobało mi się wasze zaangażowanie, podobało mi się, że no jednak mecz, gdzie cały czas mieliśmy piłkę, było przez prawie cały czas widać, że myślimy o tym, jak atakujemy, że można stracić i te reakcje były dobre. Dobra robota. Gratuluję. Zróbcie wszystko, żebyśmy przez następne, ile to zostało już 4 czy 5 tygodni? Ok? Byli na maks. Ty to idź już.
Taką drętwy ten kciuk.
<laughs> Masz drętwy kciuk, a ja mam bolącego paluszka. W ogóle trener się ze mnie śmieje, że a paluszek, a ja mam ślady dwa normalnie po korkę, bo mi przybiegła po nodze.
A ja chciałam zagrać i ten, i kopnęłam jeszcze w ciebie.
Ale wtedy a paluszek nawet nie widziałam, że ta piłka leci, nie wiedziałam, co mam zrobić.
No jeszcze ją przyjęłaś, nie? Dobra.
No. Także tak, wygrywamy, kochani, 2-0. Myślę, że mecz pod kontrolą, natomiast naprawdę Włókniarz zrobił duże postępy, drużyna dobrze zorganizowana w obronie i ciężko było je przejść. Więc cieszymy się z 3 punktów. Oddajcie kluczyk!
Trzeba było zabrać ławki.
Przejmuję kamerę.
Co tam, Klaudusia, będziesz nagrywać?
Ciebie jak robisz bączka.
O, to ja dzisiaj też robię bączka? Tak? O, bym wiedziała, to bym poćwiczyła.
No, musisz poćwiczyć. Idziemy.
On może na
Sosnowska, Stasińska.
Ej, nie boli głowa.
Ej, leż, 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 powiedz, że cię boli.
Nie no, akurat w ochraniacza kopnęła, to jakby kopnęła w pustą nogę, no to...
W ochraniacza cię kopnęła?
To byłoby po nodze.
W ochraniacza. Ojej. Marta, bo to nie tak, ty się boisz.
Bo ja nie wiem, jak mam się rzucić, Klaudia, no. Ja nie byłam przygotowana na to, że to będę musiała robić.
W domu będziesz ćwiczyła?
Tak, ćwiczę w domu. Mam parkiet taki śliski, więc...
Dobra.
Życiowy parkiet taki śliski.
Albo weź rozlej na przykład płyn do mycia podłóg i będziesz się jeszcze bardziej ślizgać. Albo nie wiem, jakiś płyn do mycia naczyń na przykład.
To może mydło, mydło. Biorę Ubera, jadę do domu. Jeszcze mnie nie jesteś tak, żeby powiedzieć, że wsiadam do mojego Mercedesa, jadę do domu.
Jeszcze troszeczkę. Jeszcze tyle mi brakuje. No i na tym kończymy, kochani. Chyba awansowałyśmy w tabeli o jedną pozycję, jeżeli dobrze kojarzę.
Ta, nafciarski już pisał.
Także cieszymy się. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanko. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam podobał. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. <laughs> Aż mi zaschło w gardle, sorry. <laughs> I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!